Siemaneczko, z tej strony Baz, a to jest kolejny weekend z BuzzAltem. No to mamy mapę. Placówka medyczna. Kurde. Dobra. Ja wam zapomniałem pokazać, jakie mamy zadanie. I mamy, żeby robić totemy. 15. Mam na razie 3 zrobione, więc jakby ten. Dobra, tu może nie, na samym środku mapy może nie. Tu słyszę jakiś silnik, jakby ktoś robił. Gdzieś w okolicy. A w ogóle w ostatnie mapy wam za bardzo rozjaśniłem w programie i mówiłem, że jest ciemno i ciemno. A nie było w ogóle ciemno. O, czekajcie, tu. Tu może być totem jakiś. Kurczę, no te totemy totalnie się ciężko znajduje. Zwykłe nawet. Ej, czemu ja nie ma tu żadnego silnika? Ocalałego? Ani nic? Czy znowu mamy awkującego? Ej, serio, gdzie są silniki? Co to mapa bez silników mi się trafił? Nie, dobra jest. Te totemy lubią być przy silnikach. To jeszcze tutaj tak zerknijmy, czy tu nie ma jakiegoś totemiksa. Nie ma. O, zrobiony silnik. Coś czuję, że awk jest. Coś czuję, że jest awk, bo tak ani widu, ani słuchu. Znowu, kurde. Takie mecze są bez sensu przecież. No chodź, morderco. No, jest awk, ewidentnie. Ewidentnie awkujący jest. Albo jest jakaś niska, znaczy niska, czyli wysoka. Nie, niska. No wysoka, bo 20, nie? Ranga. I ten. I nie ogarnia mocno. Zresztą wczoraj ja grałem sobie mordulcem. I no i jakoś, znaczy, bo wieczorem się nie da grać survivorami, bo trzeba czekać 10 minut na mecz. Bo jest za dużo Co tak szybko te silniki idą? Za dużo jest... Za dużo jest survivorów, za mało mordulców. No i mordulce można od razu zrobić, nie? Czekaj, zdążą przyjść tu? Na końcówkę <laughs> się załapią. No nie, no są awki, nie, no to bez sensu. A rano za to są awkujący.
Wiecie co? O, czekajcie. A nie, jest ten pajac i się patrzy jeszcze w nas. To nie. To chyba tak nie do końca. Chyba, że... Chyba, że se, wiecie, ma zaciętego klawisza. Tutaj często też przy bramach lubią być te totemy. Dobra, niech se robią ten silnik, mam to gdzieś. Ja sobie tutaj... Ja nie wiem, czy on awkuje, czy... A ta nie wie, że awkuje, to pewnie... Nie, on łazi! To nieogarnięty jakiś. To jakiś początkujący gracz chyba. Albo chce nas położyć. Tak właśnie. Nie no dobra, to ja poszukam tu totemów. Pewnie skończy się to dla mnie zgubnie i będę pierwszą osobą, która umrze. Nie no, gra dobrze. Znaczy nie że gra dobrze, że dobrze gra. Tylko że... Ale zróbcie ten ostatni silnik. Tylko że gra <laughs> po prostu, nie awkuje. Po prostu nieogarnięty. Dobra, zróbmy ten silnik. A, bo oni poszli, bo on się na nas patrzy, żeby sobie trójki nie wbił. Aha, to tyle, tak? Patrzę jeszcze za totemami. No, czy jednak gra, dobra. Już bałem się, że będzie, wiecie, mecz do wywalenia, no bo to nie może być, kurde, pod rząd dwa awkujące mecze, nie? Bo to... O, adrenalina, fajno. Manoeda, tak? To ja jeszcze tutaj się ten, rozejrzę. Ale pewnie tu już totemów nie ma nigdzie. Który został otwarte? Tam gdzieś była brama, nie? O kurwa, no to fajnie. <laughs> Jeszcze nie uciekniemy. Ja tak wczoraj właśnie jak grałem mordulcem. I będzie tam kampił przy bramie. Patrz. No trzeba poczekać, aż mu zejdzie. A niestety, szkoda, że otworzyli bramę. Tu przy ścianach trzeba. A tu jest druga brama. Sobie ją otworzymy. No nie wiem, no na razie nie mam co ich podnosić. Bo ma dwójkę. Otworzę drugą bramę. A gdzie jest ten? Patrzcie.
No musimy zejść dwójka. Bo to... O, no i teraz można iść. Teraz można iść. To pierw ściągniemy z haka. Bawili się w cwaniaków, nie? Dobra. Bawili się w cwaniaków. Byle trójki znowu se nie nabił. Dobra, ja spierdalam, nie? Generalnie. Generalnie ja to pierdolę. Aha, to nie mnie bił. Dobra, trudno. <laughs> Dobra, trudno. <laughs> Ściągnąłem, zrobiłem miły uczynek i spierdzieliłem, bo oni za bardzo kombinują. Ale to są takie właśnie osoby, że jak jest słaby morderca, gościu słabiej gra przez większość, to oni cwaniakują, cwaniakują, a potem wiecie. Ale uciekli, dobra. Dobra, lecimy. Szkoła podstawowa Midwich. To jest ta od tego piramidogłowego z Silent Hilla. Cześć. Ja tu grałem może z dwa mecze. I ja totalnie nie potrafię w tą... Już morderca. Co to za muzyczka taka śmieszna? Wszyscy w jednym miejscu. Już morderca obok. Ja. To będzie szybki mecz, coś czuję. Albo nie. Wszyscy w jednym miejscu, patrzcie. Tak... Tu nie... No może nie na dwór? Albo na dwór? Nie. Ja nie umiem, nie umiem w tą mapę, ja nie ogarniam tej mapy, co gdzie jest, wiecie? Dobra, no nic, przejdziemy się sami, najwyżej zdechniemy, no. Z tej mapy mi się w życiu nie udało uciec. Znaczy, no na trzy mecze, nie? Które grałem. Dobra, kurde. Co to za muzyczka śmieszna?
<laughs> Clown. Dobra. Wszystko jasne, ale... <laughs> To, widzieliście to? Nie znaczy ja wiem, że mordercy mają małe pole widzenia, bo to oni mają jeszcze z pierwszej osoby. Ale no... Nie wiem, gdzie iść. Ale to było beczkowe. To było beczkowe. Może jakiś ten, może jakiś totem by się przydał, żeby zrobić to zadanie? Bo jak tak dalej... No nie, znowu? Claudette jeszcze jest taka w ciemnym stroju mocno. Rzuca. Tymi flaszkami. Kurde, no i w tym meczu już nic totalnie nie zrobię. Bo on łazi... Ale to jest... Możliwe, że to jest niskorangowy gracz. Ale oni są najgorsi, bo oni są nieprzewidywalni. O, skrzynka. To sobie przynajmniej dla punktów otworzymy. Może łazi tylko po parterze. Zobaczymy. Jeszcze tam do góry. Tu do góry pójdę, bo tu nic nie ma. To nie powinien tutaj przyjść. Nie. Kurwa, akurat przyszedł. Jak on to zrobił? O, i tu oczywiście Nie, no bez jaj. Ale pepega. Ale pepega. Ale pepega. Ale pepega. Ja pierdolę. <laughs> Ale żem to spierdzielił. Masakra. Powinien wyczekać z tą paletą. O ja. Nie, ale czułem, że to będzie lipa. Nie, z tym meczem. Bo jak w przeciągu tam 2 minut nawet się silnika nie znalazło, nie zaczęło robić. O, ktoś zaczął, no ale generalnie to jest znaczy osobiście przegrany zazwyczaj mecz. Dobra, zrąbałem strasznie. Z tą paletą zwłaszcza. I on tu jeszcze gdzieś krąży. No nie, jeszcze się jakiś kampidudek zrobił. No tu jest. Jakiś kampidudek jeszcze, no super. Jeszcze lepiej. Dobra, poszedł. No, dawać, żeby mi się dwójka nie wbiła.
Ja tu też pamiętam, na Freddy'ego grałem i on miał jakąś tam umiejętność, że się nie widzi właśnie tych ocalałych i tak dalej. Gdzie on położył? Gdzie oni się... Tam. Dobra, spierdalam na zupełnie drugą stronę mapy póki co. Muszę się wyleczyć. I wydaje... On ma jakąś umiejętność do widzenia? Dobra, tu się... Tu była chyba paleta gdzieś. No nie, co jest? No nie, no kurwa. Dobra, na szczęście jest trochę ślepy. O. Dobra. <laughs> Może zrobimy coś w tym meczu, bo strasznym uselessem jestem. Jak na razie. A mecz zapowiada się na nie najkrótszy. Kurde. Dobra, idę znowu do góry. Albo... A tu jest jakaś ucieczka? Jest. To ten zrobimy sobie silnik może. Taki w miejscu takim ryzykownym. Gdzie? Na górze pewnie. Nie widzę. Nie widzę, gdzie padła. A nie, bo to było uderzenie tylko. Wlazła pewnie w dym. To dlatego, bo ja myślałem, że to ten. Ale skąd on mnie wyczaił? O kurwa. No i żebym się zagapił. Ciekawe, z której strony przyjdzie do tego silnika? W ogóle. Mhm. Nie. No gdzie on łazi? A tam! Widzę. Nie, nie widzę. A tu!
Gdzie on z nią pójdzie? Dobra, nabija butelki. Idzie chyba w moją stronę. Nie. Dobra. Łazi przy niej. Idzie do mnie. Bo on mnie spowalnia tym gównem. Nie, tu nie. O nie, to jest... Nie, i mnie położy w tym samym miejscu. Biegnij! Kurwa. Nic nie widzę. Kurwa, zgubiłem go. Przecież. A! Kurde, nie wiedziałem, że on tak blisko jest. A chciałem go zgubić, żeby nie biec. Kurwa mać. Ale ten mecz to jest dramat. Ale gram jak dupa. Ostatnia. Ajajaj. Dobra, najwyżej nagramy sobie jeszcze jeden meczyk. Coś z tego sklecimy, nie? Ajajaj. Ale useless, totalnie. Kurde. Ale fajnie widzę, jak słychać spację. Powinnaś biec za mną, żeby mnie chronić, taki szczegół. No nieważne. Nie no, ja muszę się uleczyć. Zwłaszcza, że on tu idzie, kurwa. A ja będę miał dyntkę. Dawaj, ulecz mnie i lecimy do ten silnik ogarnąć. Może do czegoś się przydam w końcu. Chociaż nie, chyba kogoś ściągnąłem, nie? Z haka. Nie, chyba nie. Albo tak? Ja nie pamiętam już. Gdzie ten silnik? A tu jest. Gdzie ona padła? A nie, ona piskła, bo te pisknięcia mnie... Ten. Dobra, zróbmy.
Chociaż ten silnik. Oj, czuję, że nie ucieknę. O, goni laskę, która już... No nie, dobra, dokończmy to już. On jest na dole pewnie, a nie na górze. O kurwa, tu jest ślepy zaułek. Aj chuj. Dobra, ona już umrze. Trudno. Ja nic nie widzę. Aha, tu... A nie, to nie ślepy zaułek, tu można było wyjść. No trudno. No nie mam latarki ani nic, żeby go ten... A też, żeby go uratować nie miałem, żeby nie powiesił. A też ja jestem też na dyntkę. No nie, co jest? Ostatni silnik został. Oj, ja czuję, że ja nie ucieknę. No ale dobra, trudno. Przynajmniej zabawa jest. O nie. O nie. O nie. Ja się już boję tu cokolwiek robić. To z tamtej strony, dobra. A. To ja lecę w tą. No nie, jakby się na górze gonili chyba. Dobra, jakiś silnik, cokolwiek. Tu też jest w ciulcie. Leży ktoś. Dobra, tam. Jezus, ja bym mógł ściągnąć, ale ja się boję. Czekajcie, bo tu gdzieś silnik był w takim miejscu. Chyba piętro wyżej. O! Kurwa, na samym... Jakby na samym drugim końcu. Jak tu wyjść? On... Tu się goni. Myślę. O shit. No to mamy przerąbane. Dobra, idę spróbować tego odwiesić.
Gdzie tu się wchodzi? Gdzie to jest w ogóle? Gdzie? Ja tu nic nie widzę. Dobra, to chociaż tą ściągnę. Bo ja tam nie widzę. Nie wiem, gdzie to jest. Kurwa. No tamtego już nie ściągnę. Się wraca, no chuj. Nie, on będzie tu stał, chuj. Dobra, dawaj. Biegnij. Dobra, mnie uderzył, spoko, spierdalamy. Tylko że jestem na dyntkę. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce. A, jeszcze on tym swoim... On pewnie ją goni. Aż, a, dupa. Nie wiem, no nie chcę też być takim, aż takim uselessem. Nie, to nie najgorszy odcinek. Tylko nic jakby nie... Dobra, bo on ślepy jest. Dobra, dobrze, że jej nie podniósł. Ale będzie liczył na to, że ja podejdę tam. A nie, podniósł ją. Dobra, gdzie on ją zabiera? Tutaj. Dobra, gdzie on idzie? Nie, no nie uciekniemy, zesramy się, nie uciekniemy. On jeszcze mnie tu zajdzie zaraz. Coś tak czuję. Kurwa, on łazi, dobra. Jebać, to jest bez sensu. Albo... Można jeszcze spróbować. A oni są w środku! Ja pierdolę. To dupa.
No nic, dobra, to ja spierdalam. To nie, to dupa. Nie, to nie ma sensu. Trudno, no to uciekniemy, no. Co zrobić? Trudno. Byliśmy mocnym uselessem, no. Próbowałem ją uratować, ale jak... O, jakieś osiągnięcie. Może, że uciekłem stąd. Nie no, próbowałem, kurczę, no. On się uwziął na nią jeszcze, to w korytarzu było. Samemu nie ma opcji. A co, ja mam ją ściągnąć tak, żeby ją od razu zabił? No to to jest bez sensu. To jest bez sensu. No nic, no. O, ranga 12 nam wpadła.